Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Zapraszam na wysłuchanie obejrzenia astrologicznej prognozy na wrzesień. Po tym, co działo się w sierpniu, możemy mieć dużo obaw dotyczących przyszłości, zwłaszcza tym, co działo się na rynkach finansowych. Dla osób, które interesują się finansami, rynkami, a chyba wszyscy się interesują, wiemy o tym, że mieliśmy bardzo duże spadki na rynkach finansowych, na giełdach światowych. Bardzo mocno również spadły notowania złotego, zwłaszcza w stosunku do franka szwajcarskiego i euro, więc wiele osób zastanawia się, co nas czeka. A zatem, co nas czeka we wrześniu? Przez pierwsze dwie dekady miesiąca, przez mniej więcej do około dwudziestego września, możemy oczekiwać pewnego uspokojenia sytuacji. Nie będzie jakichś bardzo mocnych, twardych, ostrych układów, ale trzecia dekada miesiąca znowu zapowiada się nerwowo, czyli będziemy musieli się liczyć z tym, że w okolicach dwudziestego piątego, od dwudziestego piątego do trzydziestego września utworzy nam się taka dosyć mocna formacja, jaką jest półkrzyż w znakach kardynalnych, gdzie Pluton w Koziorożcu, Uran w Baranie oraz nów Księżyca, czyli Słońce z Księżycem w Wadze, utworzą układ półkrzyża, czyli taką figurę w kształcie litery T. I ta figura bardzo mocno, ostro, nerwowo znowu poruszy sytuacją na świecie, więc musimy się liczyć z tym, że czekają nas niestety kolejne kłopoty. Co dla świata? Przede wszystkim, jeżeli przeanalizujemy takie główne układy w tej chwili na świecie, oczywiście cała uwaga skupiona jest na najważniejszych, no, najważniejszych miejscach, punktach światowej polityki, czyli na przykład Stany Zjednoczone. Ostatnio agencja Standard and Poor's obniżyła rating Ameryki, co stało się powodem ogromnego napięcia, ogromnych wstrząsów na rynkach finansowych. Czy rzeczywiście grozi światu recesja? To jest pytanie bardzo ważne, które będziemy sobie zadawać. O recesji może troszkę za wcześnie mówić, albo to jest za mocne słowo, ale niestety w, w horoskopie Stanów Zjednoczonych widzimy pewne e, trudne układy. Dokładnie osiemdziesiąt dwa lata temu przez dół horoskopu Stanów Zjednoczonych, dół horoskopu, ten punkt e, na samym dole w astrologii, w horoskopie nazywa się imum coeli, czyli dół nieba. Przez to miejsce osiemdziesiąt dwa lata temu wędrował Uran, którego tranzyt w astrologii uważa się, że tranzyty Urana są bardzo mocne, wstrząsowe, wręcz katastroficzne. Poruszył dramatycznie y, sytuację w Stanach Zjednoczonych. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku miała miejsce y, słynna, słynna zapaść na giełdzie nowojorskiej, gdzie y, dramatyczny spadek indeksów spowodował wielką światową depresję, która trwała około siedmiu lat. A siedem lat nie jest przypadkową liczbą, proszę Państwa. siedem lat to cykl Urana. Co siedem lat Uran zmienia znak, dlatego też czasami się powtarza, że jest takie powiedzenie, że co siedem lat się coś tam zmienia. Więc to, że w tej chwili, dokładnie w tym roku, Uran przekracza dół horoskopu Stanów Zjednoczonych, ma i będzie mieć poważne konsekwencje dla świata. W związku z tym nie powinno nas dziwić to, co się działo w sierpniu na światowych giełdach, zwłaszcza oczywiście nowojorskiej giełdzie. A zatem prawdopodobnie do dwa tysiące szesnastego roku, czyli przez około sześć siedem lat, czeka nas bardzo niestabilna huśtawka sytuacji w Stanach Zjednoczonych. I musimy się z tym liczyć, że to, co się wydarzyło w dwa tysiące ósmym roku, czyli wielki kryzys światowy rozpoczęty upadkiem banku Lehman Brothers, tak naprawdę był dopiero preludium do poważniejszych problemów, które nas czekają. A zatem siedem lat do dwa tysiące szesnastego roku, czyli liczymy od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące szesnastego, te siedem lat kryzysu w Stanach Zjednoczonych niestety będzie miało miejsce. Ale pierwsze, takie już bardziej wyraźne sygnały no, delikatnej poprawy zauważymy w przyszłym roku. No ale co w Europie? Ponieważ sytuacja Polski jest bardzo mocno powiązana z rynkiem europejskim. Bardzo interesuje nas to, co się będzie działo z Unią Europejską. No, prognozy astrologiczne dla strefy euro nie są niestety zbyt dobre. W roku dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące ósmym roku przez horoskop waluty euro, czyli wspólnego pieniądza Unii Europejskiej, e, przez dół tegoż horoskopu, czyli przez imum celi, dokładnie tak jak w horoskopie Stanów Zjednoczonych, wędrował Pluton. Tranzyty Plutona w astrologii uważane są za niszczące, destrukcyjne, bardzo dramatyczne, bardzo dramaturgiczne w działaniu. I zatem ten Pluton, który wędrował przez dół horoskopu, uderzył dokładnie wtedy, kiedy upadł Lehman Brothers, kiedy zaczął się światowy kryzys. No właśnie, ale to nie wszystko. W dwa tysiące trzynastym roku Pluton przejdzie przez Słońce waluty euro. Nie jest to niestety dobra wróżba dla strefy euro, więc musimy się z tym liczyć, że tak naprawdę to jest dopiero początek problemów. To, co się dzieje w państwach, tak zwanych państwach P I X, czyli Grecja, Hiszpania, Irlandia i Portugalia, to jest do, zaledwie dopiero początek problemów w strefie euro, więc musimy się z tym liczyć, że niestety spokoju na świecie nie będzie. No dobrze, ale co z Polską, tak? Co z tą Polską, pytał e, Beria Stalina, a Stalin powiedział to samo, co z tamtą. Więc co z tą Polską, proszę Państwa? E, czeka nas, no właśnie, czy mamy się bać, czy mamy być przerażeni tymi dramatycznymi prognozami? Otóż Polska ma jakiegoś niesam-, nie ma jakieś niesamowite szczęście w tym wszystkim, co się dzieje na świecie. My mamy w tej chwili jeden z najlepszych okresów w skali co najmniej dziesięciu lat.
Jest to może bardzo zadziwiające dla wielu osób i dziwne, patrząc na te złowieszcze zapowiedzi, straszne prognozy, dramatyczne sygnały, które płyną. Proszę Państwa, wszystko jest w porządku. Nie grozi Polsce żaden wielki kryzys, żadna wielka recesja, żaden wielki upadek, który straszą nas niektórzy politycy, niektórzy, niektóre media. Proszę Państwa, nic nam nie grozi. Co się takiego ważnego dzieje w horoskopie Polski? Bo dzieje się coś niesamowicie ważnego. Przez górę horoskopu Polski, góra horoskopu, to jest tak zwane medium coeli, czyli góra nieba, miejsce odpowiedzialne w horoskopie za cele, dążenia, aspiracje, marzenia. W horoskopie państwa odpowiada za jego priorytety, czyli kierunki rozwojowe, jego plany. I otóż możemy się, ten, ten cykl Jowisza, który w astrologii trwa dwanaście lat, dwanaście lat trwa obieg Jowisza po horoskopie, możemy sobie zadać pytanie, no dobrze, a co było, co się działo, kiedy ten Jowisz był poprzednio na górze horoskopu Polski? No właśnie, to jest bardzo ciekawe. I otóż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czy ta data nam się z czymś kojarzy? Oczywiście, na wiosnę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Polska weszła do NATO, czyli jedynej e, sprawdzonej struktury wo-, e, militarnej, wojskowej i sojuszu, który realnie przyniósł, przyniósł nam stabilizację i obronę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku znowu był Jowisz na górze horoskopu. No Państwu nie muszę przypominać o tym, co się działo wtedy na świecie i w Polsce. Upadał komunizm, e, zaczynały się strajki, e, e, Solidarność wracała wraz z Lechem Wałęsą do aktywnej polityki. Lecimy z powrotem, czyli wcześniej, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Jowisz znowu na medium coeli horoskopu Polski. Oczywiście pierwsze skojarzenia to wypadki w Ursusie i w Radomiu. E, moglibyśmy powiedzieć, że to nie było zbyt może jakieś szczęśliwe wydarzenie, pozytywne, bo się nie zakończyło pozytywnie, tak? E, struktury dawne, czyli dawny reżim komunistyczny rozbił, e, jakby, e, tam, tę, czyli jakby nastąpiły represje bardzo silne wobec opozycji, ale właśnie wtedy narodziły się pierwsze, e, formacje opozycyjne, czyli ROPCiO i KOR, które były zaczątkiem nowoczesnej opozycji solidarnościowej, czyli to też miało pozytywne skutki. Czyli proszę Państwa, Jowisz na górze horoskopu Polski chroni nas przed niebezpieczeństwami, dramatycznymi wydarzeniami, które mogłyby nam grozić. No dobrze, a co z gospodarką? Nie dziwią nas bardzo silne spadki na warszawskiej giełdzie, nie dziwią nas silne spadki na złotym, czyli jego dramatyczny spadek w stosunku do franka szwajcarskiego, albo inaczej, bardzo silny wzrost szwanka, franka szwajcarskiego w stosunku do złotego. Co takiego się dzieje w jednym i w drugim horoskopie? W horoskopie złotego mamy do czynienia z nieprawdopodobnie ważnym wydarzeniem, czyli przejściem Saturna, planety, która w astrologii symbolizuje pracę, trud, dyscyplinę, ale też konsolidację, stabilizację i ugruntowanie, Z reguły tranzyty Saturna uważane są za niezbyt szczęśliwe, za trudne, za kryzysowe, ale jednak tranzyt Saturna będzie przechodził przez ascendent, czyli wizerunek. Ascendent w, w horoskopie to jest ta, to miejsce odpowiedzialne za wizerunek, za imidż, za postrzeganie danego człowieka czy wydarzenia. No w tym wypadku mamy do czynienia z wydarzeniem, czyli horoskopem złotego. Saturn na ascendencie ustabilizuje i yy, wzmocni złotego, ale zarazem musiał przynieść te napięcia i kryzysy. Mamy do czynienia też z pewnymi mocnymi bardzo konfiguracjami w horoskopie WIG-u i WIG-u dwadzieścia, czyli dwóch najważniejszych wskaźników warszawskiej giełdy. Mamy do czynienia z takim dosyć nieprzyjemnym układem, czyli przejściem Urana przez Marsa oraz Saturna w opozycji do Słońca w horoskopie WIG-u dwadzieścia, czyli tego najważniejszego wskaźnika naszej giełdy. Więc ten układ niesie pewnego rodzaju napięcia, kryzysy. Kiedy mogą skończyć się, kiedy może skończyć się to zamieszanie na warszawskiej giełdzie? Możemy śmiało założyć i przyjąć, że kryzys odchodzi i mija mniej więcej na początku października, czyli we wrześniu jeszcze będziemy mieli powtórkę, niestety, z tej sytuacji bardzo napięciowej, chociaż pierwsze dwa, trzy tygodnie września przyniosą uspokojenie, stabilizację notowań, nawet pewne odreagowanie, czyli po tych bardzo głębokich spadkach lipcowo-sierpniowych, te pierwsze dwa, może trzy tygodnie września przyniosą pewne odbicie. Później znowu będziemy mieli spory spadek, ale od października możemy liczyć na sporą falę wzrostową, czyli proszę Państwa, nie panikujmy, nie przejmujmy się tymi strasznymi, złowieszczymi zapowiedziami. Znawcy ekonomii mówią o tym, że panika, czy panika często poprzedza koniec bessy, czyli koniec kryzysu, ale oczywiście my nie wiemy, czy to jest koniec. Prawdopodobnie zatem możemy powiedzieć, że gdzieś jeszcze około trzy cztery tygodnie czeka nas pewnego mocnego zawirowania. Od października możemy liczyć na poprawę. Dziękuję Państwu serdecznie. Zapraszam do kolejnej prognozy już za miesiąc.